Jesteś cały?
Czuję się, jakbym zaraz miał wypluć płuca.
Jeśli cały nasz pobyt ma być równie emocjonujący, czeka nas ciekawa przygoda.
Świetnie.
W porządku. Nam się poszczęściło, padałoby sprawdzić, co zresztą. Nasi towarzysze niedoli udali się w głąb lasu. Chodź za mną.
Postaram się nadążyć.
Przez całe swoje życie liczyłem moneta do pieprzonej monety. Wszystko inne przestało mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Nie potrafiłem ochronić mojej własnej córki.
Nie twoja wina.
A czyja niby?
Nie możemy zostawić tak tego starca samego. Idź z nim pogadać.
Chodź z nami.
Nigdy.
Nie mamy czasu.
Dojście.
Zjedzą cię tu topielce?
Trudno.
Nie ma ochoty.
Cholera, Marvin. Jego krew będzie na twoich rękach.
Widzę. Udało wam się przeżyć. Został ktoś jeszcze na plaży?
Trupy.
W pobliżu jest jaskinia.
Marvin, przestań się wygłupiać i chodź.
Idę z tobą, bracie.
Wiedziałem, że podejmiesz rozsądną decyzję, bracie. Miejmy nadzieję, że wszyscy spotkamy się ponownie już w wiosce.
W porządku, znaleźliśmy rzekę. Teraz musimy iść wzdłuż niej.
Do wioski jeszcze kawałek.
Ruszajmy. Robi się coraz zimniej.
Ta chata wygląda mi na opuszczoną. Chodź. Mocno mnie dziabnął, sukinsyn.
Na zwykłe draśnięcie mi to nie wyglądało.
Chyba będziesz musiał iść przodem.
Przybywamy z Londram. Fregata kupiecka wysadziła nas od zachodniej strony wyspy.
A to bardzo ciekawe. Królewska armia zarekwirowała prawie wszystkie okręty. Czego szukacie w Silbach?
Uciekamy przed wojną.
No dobra, możecie wejść.
Chodźmy do karczmy, tam pogadamy.
Pamiętaj, że jesteśmy tu tylko gośćmi.
Coście za jedni?
Wartownik nas wpuścił.
Harry tak powiedział?
Możemy dostać coś do jedzenia?
I miejsce w jakimś ciepłym kącie? Jesteśmy głodni, zmęczeni i zmarznięci.
Co tu się dzieje?
Przyszły jakieś włóczęgi.
Danos każe pomagać potrzebującym. Czego potrzebujecie?
Mój brat jest ranny. Jedzenia i ciepłego kąta. Macie może coś mocnego?
Pogadaj z Bastianem. To ten wąsaty facet za ladą.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Skąd przybywacie i co tu robicie?
Z bratem uciekamy z Londram przed wojną.
Na wieść o zbliżających się orkach postanowiliśmy zabrać się na statek przemytników. Po dotarciu do brzegu wyruszyliśmy w poszukiwaniu wioski.
W pokoju na piętrze powinno być jakieś...
Jeszcze raz stokrotne dzięki. Jak się czujesz?
Trochę lepiej. Muszę trochę odpocząć. Chyba się położę.
Często tu umiewacie gości? Pokaż mi swoje towary. Rozumiem. Rozumiem. Rozumiem.
Że budzę cię tak wcześnie. Do wioski dotarła reszta waszych towarzyszy. Wartownicy wpuścili ich bez większych problemów.
Widziałeś może gdzieś Kurta?
Niestety nie.
Gdzie dokładnie mieszka?
Gdy wyjdziesz z karczmy, powinieneś skręcić w lewo, w stronę Ramseya, a następnie ponownie w lewo.
Byłeś może u Jorna?
Marta podała mu napar ziołowy.
O, dobrze, że cię widzę. Darel i Maven jeszcze nie wrócili?
Tego, co mi wiadomo, nie.
A, cholera.
Poszukajmy ich razem.
Zanim wyruszymy, musimy poszukać czegoś dla Darela. Jakąś miksturę leczniczą. Ty zajmij się miksturą. Ja postaram się zdobyć coś, czym moglibyśmy się lepiej bronić.
O. <laughs> Usiąść.